Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku z Thunder Island. E, dzisiaj zaczynamy e, w magazynie. W weekend stwierdziłam, że sobie pokopię. No tu tego lapisu i proszku jest mało. Węgla trochę więcej. Za to tutaj trochę więcej. E, dzisiaj chciałam... Dobra, wezmę miecz. Dzisiaj chciałam zacząć e, nowe misje u Viggo. Zobaczymy, jak to wy- będzie wyglądać, jakie on będzie miał misje dla nas. Bo już możemy je robić, bo mamy osiemdziesiąty level w kieszeni. No hej. Hej, hej, podróżniku. Słuchaj ty no, chcesz przeżyć przygodę? Znam człowieka, który szuka takiego jak ty. Mój kapitan Juan... Juan? Znajdziesz go na wyspie pełnej piachu i drzew. A jak nie, to nie. Mi to wisi. Wiesz, gdzie kupię rum? Eee, jedyna wyspa z piachem to jest wyspa yy, tu, z tej strony. I to jest wyspa, której nie lubię. Mogę sobie potkę wziąć, ale tam. Ale żyłam już nadzieją, że nie będę musiała iść do tego, na tą wyspę. No ale cóż, prośby nie zostały wysłuchane. Liczę tylko, że będzie gdzieś na wierzchu, a nie gdzieś schowany. A jak tam wasz weekend? Dobrze go spędziliście? Nie wzięłam butów do pływania, znaczy do głębinowego wędrowca. No dobra. Tylko na której on jest wyspie teraz pytanie. Hmm. I czy on jest w jakiejś jaskini, czy on jest yy, po prostu na wyspie?
Ciekawe. Nie, bo to są te zapasy tego, tamtego. Liczę, że jak wejdę na górę, to znajdę go. W ostateczności mogę włączyć YouTube'a i na YouTubie to poszukać. No bo on nie dał nam innej wskazówki niż yy, wieczne życie. Nie to. Przypomnienie. Hej, podróżniku. Przeżyć przygodę. Kapitan Juan. Hmm. Nic nie jest powiedziane dosłownie. Jedynie to, że jest kapitan Juanem, to może sugerować, że nie wiem, jakiś yy, ten mm, statek? Otóż dochodzimy do, tej, do tego. Tak. Tu jest ten no, kapitan Rzemek. Tak? Ty jesteś tu? Nie. Dobra. Muszę spaść. Halo. Żelazna zasada, patrz pod nogi. Jeśli jeszcze raz wejdę na górę, tutaj, na, we, żeby zobaczyć, może coś w okolicy będzie coś wysokiego. O, nie musiałam nawet schodzić. Tu jest ta droga oświetlona. Tu nic nie ma oświetlonego właśnie. W tym problem.
Chociaż kapitan Juan może być na którejkolwiek z wysp. Są trzy. Więc... O, tu jest coś. Światło. Widzę światłość. Powiedzcie mi, że to tu. Nie, to nie tu. Masakra. Gdzie on jest? Dobra. Żeby wam nie przedłużać, bo to nie ma sensu. Tak naprawdę. Bo ja będę tylko chodzić i chodzić i tak go nie znajdę, bo to jest takie duże, że widzimy się za chwilę, a ja w tym czasie odnajdę na YouTubie tego Juana. Dobrze, kochani, yy, już byłam na YouTubie. Znaczy, <laughs> byłam na YouTubie. Cały czas jestem na YouTubie, ale chodzi o mi, że znalazłam to, co chciałam. I mam nadzieję, że znajdę, bo tu powinna być ta wysepka. Czy ja nigdy nie przepadałam za tymi wysepkami, bo one są takie kiepskie trochę. O! To nie muszę nawet na nią wchodzić, widzę. Tylko od razu już mamy Juana. Bo jest y, ta wyspa... Moment. Aha, tu jest jakaś widokowa. Jest wyspa i przy, za wyspą jest y, Juan. Czy jakby trzeba było y, przejść na drugą stronę wyspy i przypłynąć do tej wyspy za.
No hej. Daj mi się najeść jeszcze. Jesteś miastowy? Nie da się ukryć. Od razu widać, ale twoja, twoje zachowanie mówi mi, że się nie utożsamiasz z wyspą. Nie zgadnę, wpadłeś na nią przypadkiem i postanowiłeś zostać nieco dłużej. Ma się nosa do takich jak ty, ale zwyczajnie potrafię rozgryźć człowieka. Tysiąc expa. Szukasz przygody? Chcesz poznać tajemnicę tej cholernej wyspy? Dlaczego się śmiejesz? To naprawdę potężna moc. Mówi się, że gdy odnajdziesz to miejsce, twój reg- twoja regeneracja będzie o wiele silniejsza, a może nawet staniesz się nieśmiertelny. Nie odchodź proszę, słuchaj, płyn- płynąłem tu kilka długich tygodni i jestem wyczerpany. Nie chciałbyś wiedzieć, ile musiałem przejść, aby się tu dostać? Proszę cię, a wręcz błagam, założę się, że znasz już wyspę jak nikt inny. Pomóż mi. Podróżnicy tacy jak my muszą trzymać się razem, czyż nie? Nie mam żadnych złych zamiarów, jestem tylko wielkim pasjonatem miejsc legendarnych. Czuję, że cię przekonałem. Popytaj proszę kilku miejscowych piratów o to miejsce. Słyszałem kiedyś o jednej piratce, nosiła takie złote imię. No nic, pewnie będziesz wiedział, o kim mowa. Volamena. Jeżeli chodzi o piratów, to podejrzewam, że Volamena może być nie gdzie indziej, jak w dziupli piratów. Nie wiem, czy już wiecie, gdzie, gdzie moje myśli przychodzą. Moje myśli przychodzą do Koprobrodego. Nie pamiętam, czy ja do odcinka to włożyłam, bo już dosłownie nie pamiętam. Ale ja rozmawiałam z Wolomeną. Bo ona wtedy tylko mm, jakieś tam... Yy, nie miała nic dla nas, tylko po prostu jakiś tam tekstik rzucała. A ja wtedy stwierdziłam, a poszukam sobie jakichś, może jakichś easter eggów czy coś, może. Ym, ona po drugiej stronie jest. Ale to i tak trzeba iść do dziury Koprobrodego. Tam?
Dobra. Teraz trzeba się trochę przejść. Ja tylko też mam nadzieję, że w międzyczasie, jak ja tu będę robić misję i będę dla was nagrywać, nie zamkną, znaczy nie zamkną, nie zrobią aktualizacji, tak? Czyli nie zamkną przypadkowo serwera, bo jest niedziela wieczór, a, a update właśnie miał być niedzielę wieczór. No cześć. Masz dużo odwagi zakradając się tak bardzo w głąb naszej jaskini. Obserwowałam cię od dawna i budowałeś moje zaufanie, nie będąc tego nawet świadom. Uważam, że jesteś dobrym człowiekiem, jednak trochę zagubionym. Miejsca, którego poszukujesz, to źródło wiecznej młodości. Potężna moc, o której legendy krążą nawet za siedmioma morzami, mówi się... Boże, na jednym wdechu. Mówi się, że to bajka dla dzieci, ale ja wiem, że ono, ty, że ono tu gdzieś jest i tylko na nas czeka. Moja podróż tu była kierowana tym samym celem. Jednak gdy już tu dotarłam, poznałam miłość swojego życia. Zupełnie zapomniałam o całym celu wyprawy. Jednak wojna domowa nas rozdzieliła. Wygnali nas do tej klaustrofobicznej dziupli i od te, tamtego czasu go nie widziałam. Nie wierzę, by tak po prostu mnie porzucił i nie próbował się ze mną skontaktować. To zwyczajnie nie mogłoby się wydarzyć. Staram się nie zakładać najgorszego, ale od tamtej nocy minęło tyle czasu. Słyszałam plotki, że trzymają go pod kluczem, ale nie wiem, ile w nich prawdy. Odszukaj go dla mnie, dowiedz się, czy z nim wszystko w porządku i przekaż, że czekam i nie zamierzam przestawać. Jeśli zrobisz to dla mnie, opowiem ci wszystko o wiecznym życiu. No to ciekawe. Kochanka mam znaleźć. E, mówiła, że trzymają go pod kluczem. Mm. Jedyne miejsce, gdzie mogą trzymać kogoś pod kluczem, jest to więzienie. Więc pójdźmy tu.
Może w którejś z klatek tych, co tutaj były, wisiały. Boże, czy... O. Bugi światła. No tu na przy klatce nie ma particlesów. Tu też nie. O. No to ciekawy zbieg okoliczności, jak robiliśmy dla niego zadanie poboczne. No to nieźle. Najem się. I wracamy do niej. Bo nie mieliśmy z nim rozmawiać, tylko mieliśmy go znaleźć. Chociaż ona mówiła, że mamy... Yy, że mamy mu powiedzieć, że ma się... Coś mieliśmy mu powiedzieć, nie pamiętam już. Tak? Że ona czeka na niego i tak dalej. Dobra. osiemdziesiąt dwa procent levela. To jedzenie mi strasznie schodzi. Idziemy znowu. A ja myślałam, że to w powietrzu tu wisi, a tu ma jeszcze to. Hmm. Coś mam jakąś chrypkę. Czuję to. No cześć. tysiąc pięćset expa. Całe szczęście, ulga na sercu. Zdobyłeś w pełni moje zaufanie. Teraz czas wyrwać się z tej jaskini i uciec z nim w siną dal. Oczywiście dotrzymam mojego słowa, jak już mówiłam, nie jestem piratką od urodzenia. Wychowałam się na zasadach, które, które umoralniają i dzięki nim straciłam jakikol-, jakichkolwiek czynników ludzkich, jak reszta załogi Koprobrodego.
Legenda ma w sobie dużo nieścisłości, których każdy poszukiwacz przygód dowiaduje się w czasie swojej wędrówki na wyspie. Ciebie całe szczęście ten rozdział nie dotyczy, jednak to nie oznacza, że wszystko co najgorsze jest już za tobą. Jak już wspomniałam, gdy tylko dotarłam na wyspę, moja, moje zainteresowanie dalszą drogą znikło przez, przez co nie wiem, gdzie, gdzie konkretnie się udać i co zdobyć. Ale mam silne znajomości i wie, więzy z ludźmi nawet poza strefą dla piratów. Chętnie pomogę ci odszukać wszystkich, którzy coś wiedzą na ten temat. Pamiętaj jednak, że będą to również piraci, a oni nie do końca są uczciwi. Według bajek opowiadanych na morzu nad, ma to związek z trzema synami Taina. Nie udawaj, że nic nie wiesz. Trzech ludzi wygnanych przez inteligencję? Naprawdę nic? Okej, w takim razie dużo pracy przed nami. Przynieś mi kompas i tyle, ile uniesiesz płomiennych różdżek. Podobno istnieje sposób na zaczarowanie kompasu tak, aby pokazał ci drogę do Chryste. Przypomina mi się to... Przypomina mi to pijackie monologi Jacka. Leć już na wytłumaczenie przyjdzie pora. No dobra, idziemy na działkę. Mam nadzieję, że mam stak płomiennych różdżek, bo ostatnio dużo sprzedawałam ich. Oczywiście, że mam. Trochę mi szkoda, ale... Cztery. I jedno. Szybki crafting. A to zegar był. A jak się kompas robiło? Bo zapomniałam, jak się kompas robiło. Chyba i niestety musi mi Google pomóc. Kompas. Minecraft. Aha. Z lepszego przedmiotu, który nie jest aż tak szkoda, bo nie jest taki drogi. Dobra, mamy kompas. Możemy do niej wracać.
Myślę, że dojdziemy do niej, oddamy zadanie i na tym skończymy, bo zbliża się koniec naszego czasu antenowego. Tak brzmi jak Polsat trochę. No ale cóż, trzeba z czegoś odcinki robić. <laughs> Ja no żartuję. Po prostu też jest mi gorąco, ponieważ okno mam zamknięte, wiatrak nie działa. I tu jest tak strasznie gorąco, że naprawdę nie chcę tego przedłużać. Volumeno. No hej. tysiąc dwadzieścia cztery i cztery i pół tysiąca. I level. Myślę, że wystarczy. Teraz kilka odpowiednich ustawień powinno działa. Działa. Dobra. Moi drodzy, ja się tu z wolumeną, przy wolumenie z wami żegnam. Um, czemu się tak na mnie patrzysz, Volumena? Dobra, nieważne. Um, na ten odcinek kończę. Pewnie um, nie chcę nic mówić, ale możliwe, że zaraz <laughs> nagram kolejny, mimo że mówię, że jest gorąco. No ale ważne, że ten jest nagrany. Dobra, <laughs> nieważne. Yy, dziękuję za dzisiejszy odcinek, za to, że oglądaliście i dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli dotrwaliście, bo niektórzy potrafią nie dotrwać. Yy, zapraszam do subskrypcji, do dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o kolejnym odcinku. Do łapeczek, do komentarzy, które yy, z całego serca wszystkim, którzy komentują, dziękuję, bo to jest naprawdę yy, duże. Yy, no wiem, że oglądacie dzięki temu, tak? Więc ja chyba właśnie dotknęłam mikrofonu brodą. <laughs> Więc mogliście zostać ogłoszeni. Mm. No cóż, dziękuję. Zapraszam Was na kolejny odcinek jutro. Miłego dnia i pa pa!